Wyobraźcie sobie, że na spokojnie scrollujecie stronę główną na Robloxie w poszukiwaniu jakichś nowych i świeżutkich gierek, w których moglibyście spędzić trochę czasu. Ale nagle waszą uwagę przykuwa produkcja, której nie widzieliście nigdy wcześniej, a żeby było jeszcze dziwniej, to aktualnie znajduje się w niej prawie milion graczy, więc na szybko postanawiacie sprawdzić YouTube'a, aby upewnić się, czy na pewno nic was nie ominęło w Robloxowym świecie przez ostatnie kilka dni. I jak się okazuje, gierka, na którą wpadliście dosłownie przed chwilą, potrafi wykręcić nawet parę milionów wyświetleń u największych Robloxowych twórców, co daje wam jeszcze większą zagwozdkę i zaczynacie się zastanawiać, skąd tak w ogóle wzięła się ta gra i kiedy mnie to wszystko ominęło. Muszę się przyznać, że dosłownie identyczną sytuację miałem, kiedy Grow a Garden było w swoim najlepszym momencie, a ja nawet nie miałem pojęcia, kiedy stało się to aż tak popularne. I pewnie wielu z was miało wręcz identycznie, kiedy zobaczyliście, ilu ludzi rzuciło się na co dopiero wydaną gierkę pod tytułem The Forge, ponieważ w ostatnim czasie jest to rzecz, obok której po prostu nie da się przejść obojętnie i jest o tym głośno praktycznie w każdym miejscu związanym z Robloxem. Ale jak w ogóle do tego wszystkiego doszło i jakim cudem gierka, o której jeszcze wczoraj nikt nie miał najmniejszego pojęcia, podbija teraz dosłownie calutką platformę? W dzisiejszym odcinku postaram się wam jak najlepiej odpowiedzieć na to pytanie i przedstawić, co tak właściwie stoi za ogromnym sukcesem The Forge. Zapraszam do oglądania. Na początku musimy sobie powiedzieć, czym tak właściwie jest to całe The Forge i co ta produkcja ma w sobie aż tak unikalnego, że potrafi przyciągać do siebie aż tylu ludzi. Krótko mówiąc, jest to gra z gatunku R P G, w której cała rozgrywka kręci się wokół ciągłego grindowania i zdobywania coraz to lepszego ekwipunku. A w międzyczasie możecie na przykład rozwijać swoją postać, aby móc jeszcze sprawniej zdobywać nowe rzeczy i ogólnie ułatwić sobie rozgrywkę. Ale chyba najważniejszą kwestią w całej tej grze jest tak zwany forging, czyli tworzenie nowych broni, pancerzy i wszystkiego, z czego będziecie mieli jakiekolwiek benefity. Ponieważ oprócz zbierania surowców, to właśnie głównie na tym opiera się sam gameplay i zdobywanie coraz lepszych przedmiotów znajduje się tutaj na pierwszym miejscu. W The Forge znajduje się również mechanika walki z przeróżnymi przeciwnikami. Im bardziej nasza postać jest silna, tym bardziej stają się oni ciężsi do pokonania. Cała ta gierka to jest po prostu jeden wielki grind urozmaicony naprawdę wieloma rzeczami, co sprawia, że jest ona naprawdę mega uzależniająca, szczególnie że każda zmiana, jakiej dokonamy, ma rzeczywisty wpływ na to, jak będzie wyglądać nasz dalszy los. I dzięki temu raczej ciężko jest odczuć, że wszystko, co robimy, nie ma najmniejszego sensu, bo i tak to kompletnie niczego nie zmienia. Ale dlaczego tak właściwie z pozoru najzwyklejsza gierka R P G, jakich jest dosłownie pełno na Robloxie, osiągnęła w krótkim czasie aż tak ogromny sukces? Według mnie głównym powodem jest bardzo dobrze zaprojektowany system rozgrywki, który praktycznie na każdym kroku pokazuje graczowi, że nawet jego pojedynczy ruch ma jakikolwiek cel. Bo nawet jeśli postanowicie pograć w The Forge przez nawet paręnaście minut, to i tak mimo wszystko zdobędziecie chociaż kilka nowych surowców albo leciutko ulepszycie swoją postać. A jest to całkiem niespotykana rzecz w wielu produkcjach na Robloxie, w których musicie spędzić chociaż godzinkę lub dwie, aby dojść do czegoś sensownego. Drugą rzeczą, która moim zdaniem jest również dosyć dobrze zrobiona, jest system R N G, który został wykonany w mega skuteczny sposób, ponieważ dosłownie Przedmiot w The Forge posiada swoje losowe statystyki, co oznacza, że zawsze macie szansę na trafienie czegoś nawet odrobinę lepszego niż wasz aktualny item. A to bardzo często powoduje, że ludzie chcą zostać w gierce jeszcze dłużej, żeby jak najszybciej wydropić rzecz, która ich usatysfakcjonuje. I mega podobną mechanikę można spotkać również w innych gierkach z gatunku R P G, jak na przykład Diablo, gdzie to właśnie R N G jest najsilniejszym narzędziem, które bez przerwy utrzymuje gracza przy produkcji. Ale trzeba spojrzeć na to, że sam fakt, że coś znajduje się w danej produkcji, nie oznacza od razu, że będzie to działać tak samo skutecznie jak w przypadku innej gry. Szczególnie, że naprawdę często wiele gierek nie wykorzystuje rzeczywistego systemu losowości, tylko jest to ustawione w taki sposób, jaki chcą tego twórcy. I trzecim, dla mnie osobiście najbardziej znaczącym powodem jest to, jak doskonale deweloperzy The Forge utrzymują stały kontakt ze swoimi graczami. Ponieważ nie dość, że sama gra jest naprawdę często aktualizowana i pojawia się w niej coraz więcej pożądanego kontentu, to w dodatku spora jego część jest podsunięta prosto od naszej kochanej społeczności, co powoduje, że praktycznie każdy update jest w stanie zadowolić każdego gracza. Co niestety mega często zawodziło w przypadku wielu hitowych produkcji na Robloxie, które były prowadzone w niekoniecznie odpowiedni sposób. A ten bardzo dobrze prowadzony kontakt ze społecznością może w dużej mierze wynikać z tego, że sam deweloper The Forge praktycznie cały czas udziela się w social mediach i nawet na jego kanale na YouTubie możecie znaleźć film, gdzie opowiada cały proces powstawania tej gierki, co zawsze jest spoko rzeczą dla największych fanów. No i tutaj możemy również dopowiedzieć o tym, że sama społeczność mega mocno przyczyniła się do tak szybkiego sukcesu tej produkcji, ponieważ dosłownie od samego początku była ona przeogromnie wychwalana przez masę graczy, którzy szczególnie mieli dosyć tych wszystkich brainrotowych trendów, bo nie da się ukryć, że to właśnie The Forge ma aktualnie szansę troszeczkę zmienić to, jak wygląda teraźniejszy rynek gier na Robloxie i może niektóre nadchodzące produkcje pójdą troszeczkę bardziej w stronę tego, co prezentuje sobą ta gierka, nie jeżeli znowu będą dreptać po szlakach tych lekko śmieciowych gierek. Bo szczerze, troszeczkę brakowało takiej gierki na naszej ukochanej platformie i nawet sam dosyć często do niej zaglądam. A wy możecie śmiało mi napisać w komentarzu, jakie zdanie macie na temat The Forge i co według was może się z nią wydarzyć w przyszłości. Pamiętajcie również, aby zostawić suba z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę, a z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się, papatki!